Zdajesz maturę w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, na przykład z matematyki, to najprawdopodobniej jesteś ciekawy czy też ciekawa, jakie ewentualnie terminy będą dla ciebie interesujące, jeśli chodzi o tą maturę, nie? Więc dzisiaj przygotowałem dla was, no takie można powiedzieć, kalendarium odnośnie właśnie matury, przede wszystkim z matematyki, no bo jednak kanał opiera się na matematyce, natomiast jak będziecie chcieli jakąś informację na temat innych przedmiotów, to myślę, że też będzie wam na pewno łatwiej znaleźć.
A po co mi ta matma?
Natomiast jeżeli się zastanawiasz, w jaki sposób się przygotować do matury z matematyki w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, bardzo serdecznie polecam propozycję od Nowej Ery, która wydała uaktualnione wersje pod maturę w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku zestawu tak naprawdę trzech książek, które naprawdę mogą wam pomóc w przygotowywaniu się do matury z matematyki. Zestaw składa się z wademekum, no całkiem obszernego jakby nie patrzeć, w którym znajdziecie teorię w zwięzły i przystępny sposób przekazaną, wraz z licznymi przykładami i zadaniami z rozwiązaniami, nie, nie tylko odpowiedziami, wieloma grafikami i ilustracjami, które oczywiście ułatwiają zrozumienie danego tematu. No to drugą częścią tego zestawu jest zbiór zadań maturalnych, wydanie uaktualnione. To oznacza, że w rocznik dwa tysiące dwudziesty szósty takim deserem creme la creme tak naprawdę tego wszystkiego jest zestaw arkuszy maturalnych. Jeżeli chodzi o poziom podstawowy, to znajdziecie tutaj pięć arkuszy skrojonych idealnie pod dwa tysiące dwudziesty szósty rok wraz po prostu z odpowiedziami, natomiast spokojnie do wszystkich tych tytułów, jeśli chodzi o Nową Erę, macie również podłączoną aplikację. Zarówno w Vademecum, jak i w zbiorze zadań znajdziecie w wielu miejscach różne Q R kody, w których możecie na przykład zeskanować, yy, rozwiązanie zadania w formie wideo.
Ej, Artur, Artur, a jest też rozszerzenie jak coś?
Nie no wiadomo, że z rozszerzenia to też, no nie tylko podstawa.
A co ze wzorami na rozszerzenie? Bo karta wzorów to, to średnio. Fajne studio.
Tak, również Vademecum, w którym znajdziesz wszystkie wzory i własności, jakie cię obowiązują na rozszerzeniu.
A jakieś arkusze maturalne?
Tak, i oczywiście są również arkusze pod rozszerzenie, z tą uwagą, że tutaj na początku masz dwa arkusze również z podstawy, te same co w tamtym dla poziomu podstawowego, natomiast dodatkowo jest pięć arkuszy pod rozszerzenie. Powiem tak, przerabiałem te arkusze i fajne, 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 także polecam.
Dobra, to ja, to ja chyba wezmę.
Pamiętajcie, że z kodem a po co mi ta matma macie minus dziesięć procent na, na wszystkie książki w sklepie Nowej Ery, nie tylko z matematyki, także może coś z polskiego czy też z angielskiego też was zainteresuje. I wracamy już do materiału.
Na razie.
Dzisiaj opowiem wam, jakie najważniejsze daty powinniście sobie wrzucić do waszego kalendarza, no jeżeli zdajecie maturę w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, i powiemy też sobie o, o tym, jakie próbne matury ewentualnie przed tą główną maturą w maju są planowane, czy w ogóle są, na jakie daty lepiej uważać. Także zapraszam. No dobrze, no to najważniejsza data, jaką powinniście sobie zaklepać do, do kalendarza, no to jest oczywiście matura w maju. I jeśli chodzi o matematykę, to matura z matematyki z poziomu podstawowego będzie piątego maja o godzinie dziewiątej. Natomiast ci, którzy chcą oczywiście zdawać rozszerzenie, to oczywiście rozszerzenia też nie może zabraknąć i maturę rozszerzoną w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku macie jedenastego maja w poniedziałek. Matura rozszerzona również o godzinie dziewiątej zero zero. No a jeżeli potrzebujecie innych przedmiotów, to myślę, że tutaj możecie sobie spisać wszystko, co jest dla Was interesujące. No dobra, fajnie, ekstra, główna matura, super, super, hiper, jeszcze trochę czasu. Główne pytanie, które myślę, że wielu z Was może nęcić, a
A co z próbnymi maturami w tym roku?
no i słuchajcie, jeśli chodzi o próbne, oficjalne matury, czyli ewentualnie nazywane czasami inaczej testami diagnostycznymi od Centralnej Komisji Egzamin- Egzaminacyjnej, to no niestety ze wszystkich źródeł, jakie udało mi się znaleźć, wynika, że niestety w tym roku szkolnym C K E nie przewiduje żadnych próbnych matur, czy też po prostu tych tak zwanych testów diagnostycznych. No potocznie próbna matura oczywiście. No dobra, i teraz
No ale jak to? Przecież od tylu lat, od chyba trzech lat przynajmniej pod rząd zawsze była jakaś próbna matura.
słuchajcie, okej, była, natomiast C K E ma pewne uzasadnienie pod to, że w tym roku akurat nie organizuje. Ponieważ jesteście w końcu rocznikiem, który nie ma, przynajmniej na tą chwilę nic mi na ten temat nie wiadomo, żadnych zmian programowych odnośnie właśnie matury z matematyki, czyli dokładnie to, co was obowiązywało na poziom podstawowy, jak i rozszerzony w tamtym roku, jest nadal aktualne w tym roku. I właśnie dlatego, że w końcu wiecie, na czym stoicie, wiecie, czego możecie się spodziewać i tych różnych arkuszy już troszkę jednak się pojawiło w sumie. Dlatego właśnie C K E uznało, że nie będzie w tym roku organizować dodatkowych arkuszy. Od razu wam powiem, że na kanale jest playlista z maturami właśnie, które obowiązują was tak naprawdę również w tym roku. Znajdziecie tutaj jakieś arkusze majowe, arkusze próbne, czy też właśnie na przykład arkusze z czerwca, czy też może niedługo już nawet z sierpnia, bo, bo jakby nie patrzeć, była matura czerwcowa w terminie dodatkowym, jak i również matura w sierpniu dla poprawkowiczów. Także jak tak sobie policzę, była próbna w grudniu, oficjalna w maju, dodatkowa w czerwcu i jeszcze sierpniowa. Także cztery arkusze idealnie skrojone, jeśli chodzi o poziom podstawowy, macie tak naprawdę do przećwiczenia Możecie je znaleźć na stronie C K E albo ewentualnie również zapraszam, tak jak mówiłem, na playlistę. Natomiast jeżeli chodzi o poziom rozszerzony, no to trochę matur jest mniej, ale mamy również próbną z grudnia, którą znajdziecie całą rozwiązaną na kanale. Mamy majową, która również jest rozwiązana na kanale i również była jeszcze trzecia matura rozszerzona czerwcowa, która jeszcze jej nie ma na kanale, ale się montuje, także niedługo się pojawi, także bądźcie czujni. No dobra, no to to są takie podstawowe rzeczy, które rzeczywiście według mnie powinniście wiedzieć. Natomiast jeżeli chodzi o próbne matury, to może główne skrzypce rzeczywiście zawsze grało C K E, natomiast no czy żadnych próbnych matur nie będzie w tym roczniku dwa tysiące dwudziestym piątym dwa tysiące dwudziestym szóstym? No słuchajcie, no oczywiście C K E, C K E, natomiast różne wydawnictwa również zazwyczaj planują dla was właśnie próbne matury. No różnie to jest nazywane, próbna matura, test diagnostyczny, że tam bla bla bla, bla, no wszyscy wiemy, o co chodzi. Więc również pozwoliłem sobie troszkę pogrzebać i powiedzieć wam, co te wydawnictwa planują, jeśli chodzi właśnie o próbne matury dwa tysiące dwudziestego piątego dwa tysiące dwudziestego szóstego, jeśli chodzi o ten rocznik. No dobrze, to jeśli chodzi o wydawnictwo Operon, słuchajcie, na ich stronie możemy znaleźć, że będą planowane dwie edycje, jeśli chodzi o próbne matury z Operonem i pierwsza matura tak naprawdę, jeśli chodzi o matematykę oczywiście, jest planowana już na dziewiętnastego listopada o godzinie dziewiątej, natomiast o czternastej poziom rozszerzony. Oczywiście, jeśli chodzi o wydawnictwa, to jest kwestia indywidualna, czy wasze szkoły przystępują do programów właśnie przystępowania do tych próbnych matur z wydawnictw, także możecie się podpytać na przykład nauczyciela czy nauczycielki z matematyki. Myślę, że naj-, najlepsze źródło informacji. Również Operon tutaj planuje drugą edycję próbnej matury w marcu dwa tysiące dwudziestego szóstego. Na tą chwilę widzę, że jeszcze nie ma nic na temat, na temat konkretnych dat, natomiast myślę, że po pierwszej edycji wszystko się wyjaśni. Drugie wydawnictwo, które również organizuje od, od wielu lat już próbne matury, no chociażby z matematyki, to jest G W O. No tutaj na stronie Lepsza Szkoła G W O widać, że również oczywiście to zależy od szkoły, czy przystąpicie do tego programu, czy nie. Natomiast tutaj nie ma konkretnych dat, to już zależy od szkoły. Jeżeli zostaną zamówione dla Was arkusze od G W O, widać, że tutaj najpóźniej do dziesiątego listopada należy to zrobić, no to tutaj sugerowane. Jak widać, termin przeprowadzenia próbnej matury jest dowolny, natomiast nie później niż do pierwszego marca należy wprowadzić wyniki tych matur, więc no, to trochę zależy już od nauczyciela czy też szkoły, kiedy ewentualnie te, te matury od G W O zostaną z wami przeprowadzone. No i na deser oczywiście nie mogło zabraknąć wydawnictwa Nowej Ery, która oficjalnie staje się patronem kanału A po co mi ta matma, za co serdecznie dziękuję. Jeśli chodzi o propozycję Nowej Ery, to również tutaj są planowane próbne matury. No jest to nazwane diagnozą przed maturą. Oczywiście tutaj podobnie, żeby wasza szkoła mogła uczestniczyć w tych próbnych maturach od Nowej Ery, no to szkoła musi zawrzeć umowę z Nową Erą po prostu o przetwarzaniu danych osobowych, natomiast to już jest oczywiście kwestia po stronie szkoły. No jeśli chodzi o terminy próbnych matur z Nową Erą, to Poziom podstawowy z matematyki jest tutaj planowany na dwunastego stycznia o godzinie dziewiątej, natomiast poziom rozszerzony jest planowany na piętnastego stycznia o godzinie również dziewiątej. I jest duża szansa, że może uda się te arkusze styczniowe od nowej ery rozwiązać tutaj na kanale, ale to słuchajcie, żebyście chcieli, żeby trochę zmotywować nową erę, żebyśmy tutaj razem rzeczywiście porozwiązywali, że tak powiem, tutaj te próbne arkusze, to będę bardzo wdzięczny za komentarz, żeby tą naszą współpracę tutaj dobrze zacząć. Napiszcie komentarz, w sumie dla zasięgów, czemu nie? Nowa era plus a po co mi ta matma? Będę bardzo wdzięczny, zobaczymy jak zareagują, jak będzie tego dużo. Myślę, że na tą chwilę to są wszystkie terminy, jakie mogą Was interesować, jeśli chodzi właśnie o maturę z matematyki. No niestety od C K E nie możemy tu liczyć na próbne matury, natomiast tak jak mówię, linki do playlisty z maturami podstawowymi, jak i rozszerzonymi znajdziecie w opisie, jak i pewnie gdzieś tutaj również się wyświetlą. I jeszcze raz wielkie podziękowania również dla Nowej Ery, która jest patronem tego odcinka, jak i również całego kanału. Nie zapominajcie, że z kodem APOCOMITAMATMA macie minus dziesięć procent na wszystko u nich na stronie. Link do ich sklepu znajdziecie oczywiście w opisie. Miłego dnia życzę i do usłyszenia.
A po co mi ta matma?
A, a w ogóle to na kanale jest playlista, darmowy kurs na maturę podstawową, w sumie też rozszerzoną. Także jeżeli chcecie mieć pogrupowane materiały pod, pod podstawy czy też rozszerzenie, to tutaj macie jedną playlistę, a tutaj macie drugą playlistę. I już trzymam za was kciuki, ja wiem, że matura stresuje, natomiast uwierzcie mi, po maturze będziecie się z tego troszkę śmiać. Na razie.